Kultowe przeboje.
Każdy kot jest kotem Britker, bo dla kotów najważniejszy jest smak. Britker to karma, której trudno się oprzeć. Nasze koty kochają nas na swój sposób, a my kochamy je z Britker.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko
Żywiec. Chce się ży.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę. O sobie tylko tyle.
Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Back to School w Deichmann. Sneakersy Fila, Adidas, Puma już od 159,99, bo kochamy buty. Deichmann.
Jako modelka miałam na sobie każdy rodzaj butów, a nic nie jest łatwiejsze do założenia niż Skechers Hands Free Slip-ins. Jakby miały wbudowaną łyżkę do zakładania, dzięki której stopy po prostu same się wsuwają, bez potrzeby dotykania butów. Ekskluzywna Heel Pillow gwarantuje stopom komfort i bezpieczeństwo. Skechers Slip-ins są dostępne we wszystkich moich ulubionych modelach. Wypróbuj Hands Free Skechers Slip-ins.
Hejka, czemu jest tak wiele fajnych rzeczy?
Żebyś mogła je odkrywać, chować i wyjmować ponownie. Tak to wymyśliliśmy.
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Przygotowania do szkoły z biedronkowymi oszczędnościami trwają w najlepsze. Do środy. Wybrane artykuły szkolne 2 plus 1 gratis. Przy zakupie 9 artykułów szkolnych objętych promocją 3 najtańsze z nich gratis. Tak, aż do środy wybrane artykuły szkolne 2 plus 1 gratis. Biedronka.
Napiłbym się danio.
Napiłbyś się danio?
Aha, aha. I każdy teraz wie, jak kremowo smakuje. Ej! Wjeżdżaj w nowe, najbardziej kremowe danio do picia.
O!
Z Insalatissime Rio Mare ciesz się życiem ze smakiem. Zbilansowane sałatki z najwyższej jakości tuńczyka ze zrównoważonych połowów oraz zbóż, roślin strączkowych i warzyw. Insalatissime Rio Mare. Delektuj się każdą chwilą.
Tu potrzebna szybka pomoc. Dentosept A szybko i precyzyjnie znieczula miejsce, gdzie dokucza afta, uraz lub zapalenie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każda kropla mleka mamy to bogactwo tego, czego dziecko potrzebuje. Dlatego to mleko mamy było naszym wzorem, gdy tworzyliśmy mleko HiPP Biokombiotic, kropla po kropli. HiPP Biokombiotic jako jedyne zawiera połączenie prebiotik, probiotik oraz metafolin w formie identycznej jak foliany w mleku mamy. HiPP Biokombiotic. Każda kropla mleka mamy jest naszym wzorem.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Masz coś na zgagę, Alu?
Nie Alu, tylko Alugastrin, kochanie.
Alugastrin?
Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na silną zgagę weź nowy esomeprazol Alugastrin. Hamuje wydzielanie kwasu aż o 90%. Esomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy lek na zgagę.
Witamy na wyspie Captain Jacka.
Gdzie jest Jack?
On the beach. Spróbuj nowości od Captain Jacka. Jack on the Beach. Wygraj w loterii Karaiby z ekipą lub 40 zł co 20 minut.
Na program zaprasza sponsor, producent żółtego sera Gouda w plasterkach. Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, producent impregnatów do drewna marki Njord.
Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Duffy.
Rockowa dwudziestka. Miejsce 20. Spadek.